Hej, hej, witam się z Wami bardzo serdecznie. Co to dzisiaj mamy za święto? Dzisiaj mamy święto murarzy i tynkarzy, czyli walentynki. Obchodzicie to święto czy nie? Ja zaraz tutaj idę sobie kupić młotek, jakiś gips, jakąś wiertareczkę, wiecie. Nie no, żartuję, żartuję. Mamy walentynki, nie każdy obchodzi. Ja w sumie też już tak nie obchodzę z Miśkiem. Jak byliśmy młodsi, no to było inaczej. A teraz jakoś, wiecie, jakoś nie obchodzimy tego święta, ale walentynki nie tyczą się tylko na przykład małżonków, dziewczyny, chłopaka i tak dalej, ale również osób, które kochamy i na którym nam zależy. Czyli dzieci, babcia, ciocia, wujek, siostra i tak dalej, pieski, kotki. Także mm, idę teraz do Aldika i zobaczymy, co tam mają ciekawego. Na pewno jakieś czekoladki kupię. Ym, y, Miśka nie ma, bo w pracy, więc nie będę z nim obchodzić tego święta. Y, no i co? Ale nie ma się co zrażać. Y, jakąś kawkę, czekoladki trzeba sobie zjeść. Dzieciakom jakieś smakołyki pokupuję. No i miło spędzimy ten czas. Także zostańcie, kochani, ze mną i bawcie się dobrze. Jest na dworze. Zabrałam Was do takiego miejsca, gdzie naprawdę wieje grozą. Słońce tak wygląda bardziej jak księżyc, taki krystaliczny kolor. A tutaj pełna takich tataraków. I naprawdę jest dzisiaj duża mgła i to wygląda, jakby zaraz jakieś zombie miało wyjść z tego zagąszczu. Masakra. Są dzisiaj moje zakupy. Szpinaczek, ogórek, takie czekoladki dla dzieci. Tutaj kupiłam takie multiwitaminy. Jedne są takie żelkowe o smaku pomarańczowym, a drugie jakieś takie do wypróbowania do żucia, takie rozpuszczalne gumy, witaminki. Także zobaczymy. Tutaj kupiłam te ciasteczka ich ulubione, ale wiecie, teraz ja im bardzo, bardzo wyliczam słodycze, bo naprawdę nie chcę, żeby tego dużo jedli. Tutaj karma dla kota, dla kotów. Tutaj sobie kupiłam ten płyn do kąpieli. Może być, nie jest wcale zły. Tutaj takie ciasteczka kupiłam dla Szarlotki organiczne. Pizzę im dzisiaj kupiłam, ale tylko z okazji walentynek. A teraz po prostu już kontroluję. Tu takie organiczne chrupki dla Szarlotki i Hani. Tu kupiłam krakersiki.
I tutaj dla Hani kupiłam takie do picia jogurty. No i oczywiście różyczki białe. Nie białe, tylko czerwone. I jakieś czekoladki sobie kupię. Jeszcze w Aldiku kupiłam taki płyn do płukania tkanin. Super pachnie, ja już go miałam. Cukierkowy taki, pysznotka. A druga sprawa, to w B and M kupiłam dzieciakom jeszcze takie cukierki, ich ulubione. Ale też oczywiście muszę wyliczać, bo nie chcę, żeby im się zęby popsuły, żeby mieli potem pasożyty i żeby często chorowali. No niestety. Ale bardzo dobre. Po funcie są te cukiereczki. Jedne są o smaku gumy balonowej, a drugie truskawka, ale pychotka. Patrzcie, kto do nas zawitał. Kotek do nas trafił znowu. Także cieszą się dzieci, bo już myślały, że nigdy nie przyjdzie, bo to dosyć daleko od nas mieszka. Ale ja patrzę, a tutaj po płocie i zaiwania i, do, i trafił do nas. Patrzcie, jaki wygłodniały. Chyba mu tam nic jeść nie dają. Gdzie ty idziesz? A gdzie ty idziesz? A gdzie ty idziesz? Patrzcie na Oskarka tutaj. Fajnie? To super. To teraz Maksiu. Ale fajnie. Husiu, husiu robi? Kto sobie robi husiu, husiu? I mamusi rękawiczki ma takie duże. A to jest Oskarek. A to jest Hanusia. <laughs> Hej, niedawno wróciłam z zakupów. Jeszcze zahaczyłam o przedszkole, bo dzisiaj Hania, idąc do przedszkola, ja widziałam, że ona taka jest, powiem Wam, no czułam taki, taki niepokój, że może będzie chora czy coś takiego. No i rzeczywiście tak się stało. Miała taki stan podgorączkowy i babeczka do mnie zadzwoniła, że, że może dobrze, myślę, że może by ją wziąć z tego przedszkola, bo taka jest marudna, taka słabiutka i ciepłą głowę ma, więc poszłam szybciutko, wiecie, po nią do tego przedszkola. No i teraz bidulka sobie śpi na sofie. Dałam jej tylko jogurta, bo nic nie chciała jeść. No i picie. No wiadomo, że dziecko musi się nawadniać, ale tak ogólnie wszystko jest w porządku. No tylko śpiąca, zmęczona. Wiecie, teraz jest też przesilenie to zimowo-wiosenne, także ludzie tym bardziej mogą chorować, mieć przeziębienia, bo już odporność po zimie spadła, mniej się człowiek rusza, mniej je warzyw, owoców, tylko takie, wiecie, ciężkie posiłki, mało słońca, mało świeżego powietrza i tak dalej. Także odnośnie też moich włosów powiem Wam, że przestały mi wypadać. Tam dosłownie kilka tylko na szczotce widzę, a Jeszcze niedawno, jak do Polski leciałam, to po prostu na szczotce, pełna szczotka była włosów. Fakt, że ja mam dłuższe te włosy i to się tak wydaje, nawet jakby dwa włosy się zwinęły w kłębek, to tak wygląda, jakby było dużo tych włosów, ale rzeczywiście w tym roku mi trochę wypadło tych włosów. Nie to, żeby, że bardzo dużo, ale, ale więcej. No ale wygląda na to, że to nie jest nic poważnego, że jestem zdrowa i tak dalej. Tylko po prostu no, to może być wiele czynników, tak? Może być właśnie to, że jest przesilenie zimowo-wiosenne. Może być to, że jeszcze się z ciążą, wiecie, po ciąży te włosy zaczęły wypadać i nie wypadły do końca. Może być to, że tam, nie wiem, zestresowałam się nawet głupotą, bo czasem tak jest, że człowiek, wiecie, jest czuły, jego organizm na różne takie rzeczy. Do tego, wiecie, non-stop nas bombardują różnymi wiadomościami na świecie, co się dzieje, to też człowiek choćby nie chciał się denerwować, choćby nie chciał myśleć na, na takie czy inne tematy, to i tak takie rzeczy doganiają człowieka i człowiek myśli, a co będzie, a jak będzie, a czy damy radę, a czy będą pieniądze, a czy będzie jedzenie, a czy będziemy zdrowi, żywi i, ta, i tak dalej, i tak dalej. Więc no, to wszystko się skumulowało, ale zauważyłam na szczotce, że o, o, dwa, trzy włosy i jest ok, a była pełna szczotka. Także cieszę się bardzo. Ja się cały czas suplementuję praktycznie, tylko zmieniam sobie rzeczy, bo to nie jest tak, że fakt, że ja się czasem zaniedbuję, nieraz nieregularnie coś biorę, tak? Tak samo z ćwiczeniami. Nieraz ćwiczę, a nieraz przestaję. I tak samo jest z suplementacją. Jak szybko, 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 to człowiek po prostu pierwsze to się zajmuje dziećmi i wszystkim tym dookoła, a o sobie zapomina. No wiadomo, jak jest szybko, szybko, szybko w biegu, to człowiek jest po prostu taki zestresowany. Jak byłam nawet na tym masażu, jednym, drugim, trzecim, bo trzy razy byłam na masażu kamieniami i taki też masaż klasyczny, leczniczy, no to ta babka mówi: jejku, jakie ty masz spięte, spiętą skórę, jak, jak masz spięte ciało, rozluźnij się. Ale ja jakoś tak nie mogłam się rozluźnić, powiem wam. Taka, jakaś byłam taka rzeczywiście spięta, jak skostniała jakaś. A jak wyszłam z tego nawet już po pierwszym masażu, rzeczywiście widziałam ulgę w mięśniach, takie rozluźnione i tak mi się dobrze spało po tym masażu, chociaż na drugi dzień wstałam jak gdyby obolała, bo to nie był taki, to był pierwszy masaż, yy, chciałam ta, taki relaksacyjny, ale ona stwierdziła, że Połączy to jednak z klasycznym masażem takim leczniczym, bo te mięśnie niestety wymagają wymasowania, a nie tylko głaskania. Także pogłaskać też mnie pogłaskała. Widzicie tą dziurę? Widzicie tą dziurę, co Hania wydubała? Na razie czekam z tym malowaniem, aż będzie ciepło. Nie chcę teraz już odsuwać tego, zimno jest, także wiecie, te, te ściany, żeby za długo nie schły. Także poczekam już, kochani, z tym malowaniem do, do wiosny. No i druga sprawa, no i mówi mi właśnie, że bardzo, bardzo spięta jestem. I tak samo też powiedziała mi, bo Wam tego zapomniałam powiedzieć, ta trycholog pod tym mikroskopem, że mówi, że moja skóra głowy jest po prostu tak samo napięta, napięta mocno. To nie chodzi o pielęgnację, bo pielęgnacja jest spoko, włosy spoko, że nawet z cebulki mi dwa, trzy włosy potrafią wyrastać, chociaż mam cienkie te włosy. Ale mm, mówi mi, że po prostu, mówi, czy, czy czymś się zestresowałaś, czy coś przeżyłaś takiego. <laughs> Ja mówię, no człowiek to zawsze się stresuje. To jest taka ta gonitwa. Kiedyś to potrafiłam sobie usiąść w miejscu i, nie wiem, masować sobie włosy, głowę, skóry, skórę głowy. Wiecie, maseczkę jak sobie nałożyłam, to sobie leżałam dwadzieścia minut i muzyczkę sobie słucham, a teraz u mnie to jest takie wszystko w biegu, tak? Położę sobie maseczkę, tam peeling sobie szybko zrobię, wszystko szybko, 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 szybko i jeszcze szybciej, i jeszcze szybciej. I po prostu w tym biegu, kochani, tak jest. Niestety nie da się zrelaksować yy, tak do końca. Ale oczywiście nie mam o to pretensji do nikogo, <laughs> prawda? No to, to, to ja sobie muszę to wszystko ustalić. Także cieszę się, włosy przestały mi już wypadać. No wiecie, po, po zimie to w ogóle w tych czapkach się chodzi, chociaż ja rzadko chodzę w czapkach, ale też to jest stres dla włosów, dla skóry, jak jest tak ciepło, nagle zimno, znowu ciepło, znowu wchodzicie do zimna i to też nie jest dobre. No i u mnie też było różnie też z aplikowaniem kosmetyków. Raz nakładałam maseczkę, raz nie nakładałam, raz nakładałam taką w sprayu, której się nie spłukuje, ale ja osobiście nie lubię maseczek takich w sprayu, których się nie spłukuje, czy w ogóle jakichś tam liquidów, których się nie spłukuje. Nie lubię maseczek na przykład z silikonami, bo one jednak obciążają włos, obklejają włos. Fakt, że ten włos jest ładny, delikatny, wygładzony i tak dalej, ale po prostu nie chcę tak obciążać tych włosów. No a teraz Ten, wzięłam sobie tam te odżywki, maseczki i tak dalej, ale maskę to ja na przykład używam raz, góra dwa razy w tygodniu, nie częściej. Odżywkę owszem, po każdym, po każdym umyciu włosów odżywka na minuta, dwie, trzy i spłukuję. A maseczkę stosuję raz, dwa razy w tygodniu. No zazwyczaj dwa razy w tygodniu zimą, kiedy rzeczywiście jest dużo ogrzewania i te włosy są takie, wiecie, duszą się, tak? No albo latem, jak gdzieś jestem, nie wiem, na wczasach, gdzie jest wyżerające słońce, no to też co innego. Ale teraz fakt, że ja się trochę zaniedbałam i mam suplementów e, od licha i trochę i, i tak dalej, e, tylko że też nieraz po prostu biorę coś nieregularnie. No, wszystko tak. Także tak. Co jeszcze chciałam powiedzieć, jak wracałam w Polsce, to było jak wracałam, kochani, z masażu, to już byłam wypłukana z kasy, bo jeszcze tam zakupy przy okazji zrobiłam i po prostu byłam taka nieprzygotowana. No i to już był wieczór, jak wracałam. I kochani, idę sobie po kładce i tam widzę, tam obok na dole był McDonald's, K F C, K F C. No i po tej kładce wchodzę, żeby przejść na drugą stronę i tam naprzeciwko mnie idzie matka z synem. No ten synek mógł mieć, nie wiem, z osiem lat i tak mówi do mamy tak cicho: mamusia, a czy pójdziemy do McDonalda, bo jestem bardzo, bardzo głodny. A ona tak, no pójdziemy, no zapytamy się, może nam coś dadzą, może mają coś do wyrzucenia. Jezus kochany, jak ja to usłyszałam, powiem Wam, jak mnie się źle zrobiło, że ja akurat w tym czasie nie miałam pieniędzy, bo ja bym po prostu im dała na ten obiad, czy bym ich zaprowadziła nawet do tego McDonalda, żeby sobie zjedli. No tak mi się źle zrobiło i powiem Wam, że coraz więcej takich ludzi jest. Tam ekspedientki mówiły, że pani, po śmietnikach już ludzie chodzą. Normalni ludzie już nawet po śmietnikach chodzą. Taka drożyzna. Szok. A druga sprawa, jak z babcią szłam, raz tam poszłyśmy na zakupy, potem jeszcze tam załatwiałyśmy sprawy, jechałyśmy tam w jakieś miejsce i kochani, spotkaliśmy takie małżeństwo z pakunkami, z ciężkimi plecakami. Widzę, patrzę, ta kobieta jego już w takiej mocnej ciąży, za, już przed porodem praktycznie. Bardzo duży miała brzuch i wiecie, ledwoż się tam czołgała. No i mówi, że tak zaczepili nas przy okazji, mnie i babcię, no i tam mówią, że, że jechali do świętego miejsca, no i w pociągu wpuścili im gaz i im wszystko okradli, okradli ze wszystkiego.
Z dokumentów, no, z czego tam, z telefonu i z pieniędzy przede wszystkim. No ale wiecie, my akurat z babcią nie miałyśmy zbytnio czasu, bo się wtedy bardzo śpieszyłyśmy. Patrzę, ona taki duży brzuchol miała. Tak mi się szkoda z jej zrobiło, babci tak samo. Też przez myśl mi przeszło, że może oszukują, może chcą wyciągnąć kasę. Wiecie, jak to jest, teraz trzeba uważać na takich ludzi. Ale mówię, no nie pomogę. No nie wiadomo, czy ona mówi, że od trzech dni nie jadła. Że od trzech dni nie jadła, ale to mnie zdziwiło. Mówię, no to, że ja nie miałam czasu wtedy, żeby pogadać chwilę dłużej, bo mi mogliby, nie wiem, jakoś od kogoś zadzwonić, nie wiem, czy iść na policję nawet, żeby coś w tym kierunku zrobili. Nawet nie wiem, gdzie oni tam spali. No i nic. Babcia już wyciąga portfel, żeby dawać. No babci mówię, schowaj ten portfel, co nie? Ja wzięłam, wyciągnęłam te pieniądze, dałam im pięćdziesiąt złotych. O Jezu, jak mi dziękowali, że będą mieli na podróż i żeby coś, coś zjeść. A oni z Bieszczad. Z Bieszczad. Także gdzieś w pociągu gaz im wpuścili. Nie wiem, jak te pociągi tam chodzą w Polsce. Piszcie, czy wierzycie w to, czy nie wierzycie. W dzisiejszych czasach, no słuchajcie, nawet jakby gaz wpuścili, bo wiem, że kiedyś jak były tam te stare takie, nie Pendolino, tylko te stare pociągi, no to całkiem możliwe, to okradali bardzo po tych pociągach. Ale teraz, no nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wiecie co, po prostu wyjęłam te pieniądze. Czy mnie okłamali, czy nie, to już jest ich sprawa. No ale trzeba było pomóc. No, dziewczyna jeszcze była w ciąży, tym bardziej. Także tak, mam nadzieję, że u nich tam wszystko w porządku. Także no różne takie rzeczy się dzieją na świecie. Niesamowite. W ogóle wiele takich historii się przydarzyło mi właśnie w Polsce, ale to po prostu innym razem Wam opowiem. Także dzisiaj się będę żegnać już z Wami. Zaraz idę po dzieci do szkoły i nie wiem, jak ten dzień będzie jeszcze wyglądał. Na pewno się z dzieciakami pobawię. Koty do nas przychodzą, coraz więcej kotów u nas jest. Nawet przyszedł taki jeden, którego jeszcze nie widziałam. Czarny, taki włochaty, piękny kotek. Ale dzieci go spłoszyły. Może jeszcze przyjdzie. Nie wiem, skąd ten kot jest, czy to jest czyjś kot, czy to jakiś dzikus, ale raczej wygląda na, na kogoś od sąsiadów. Także no, mamy trzy, a ten czwarty by był. No to nieźle.
Także y, otwieramy schronisko z dzieciakami. A dzieciaki jakie zadowolone. Jakie zadowolone. Już by chciały z nimi spać i tak dalej. Ja mówię, gdzie? Ja nawet nie wiem, czy te koty były u weterynarza. Nie, no raczej były. Y, no, tą to wysterylizowali, tą białą, co mówiłam Wam, że urodziła małe, ale nawet nie zdążyłam zobaczyć, bo te koty zostały już sprzedane. Także no, podobno jest wysterylizowana, więc no to muszą chodzić do weterynarza w takim bądź razie. No dobra, nic, będę uciekać. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie lajka. Ja sobie później wieczorem może tylko hennę zrobię na brwi, jak mi się będzie chciało. A tak to koleżanka, przy, nie przyjaciółka, tylko sąsiadka do mnie przyjdzie na kawę, bo się dawno nie widziałyśmy. Ja wyczekuję tej paczki, czy w ogóle ta paczka dojdzie, czy nie. Już jest wysłana, ale czy dojdzie ta paczka z Polski, czy nie, no to jest naprawdę jedno wielkie zapytanie. A tyle formalności, tyle pierdzielenia się było. Tam mi babcia z wujkiem opowiadali, jak wysyłali tą paczkę. No masakra, masakra. No nic, uciekam. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa. I piszcie mi oczywiście, jak wy spędziliście walentynki. Ja sobie pewnie, nie wiem, może sobie chociażby stopy wymoczę w jakimś fajnym olejku, tak na szybko. <laughs> Nie wiem. No i tą hennę zrobię. A tak to, to idę spać. Dzieci mają do końca tygodnia chodzą do szkoły, a potem mają tydzień wolnego, także coś wymyślimy. Coś wymyślimy, kochani. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!